Miłomruczka i Złotołapek, odcinek 19. Zakupy. Wiosna na dobre zagościła w przyrodzie. Śnieg już prawie całkiem zniknął z podwórka, zaczęły się też pojawiać pierwsze kwiaty. Złotołapek z Miłomruczką postanowili zrobić wiosenne porządki. Sprzątali w szafach, na strychu, w garażu, w spiżarni, którą mieli w piwnicy. Złotołapku, zagadnęła Miłomruczka, może pojechalibyśmy na zakupy? Nasza spiżarnia jest już prawie całkiem pusta. To dobry pomysł, odpowiedział Złotołapek. Gdy przeglądałem nasz garaż i sprzęt turystyczny, okazało się, że niektóre rzeczy trzeba dokompletować. Na przykład śrubki i gwoździe, szpilki i śledzie do namiotów, linki i żarówki do rowerów. Długo nie myśląc, pojechali do centrum handlowego. Sklep, do którego się wybrali, był naprawdę ogromny i można w nim było kupić prawie wszystko. Wyciągnęli sporządzone przez siebie listy sprawunków i przemierzali dział po dziale. Cierpliwie szukali potrzebnych rzeczy. Nie było to łatwe. Nic dziwnego, że po godzinie poczuli się trochę zmęczeni. Złotołapku, nasz koszyk jest już prawie pełny, a zostały nam jeszcze 4 kartki z zapisanymi sprawunkami. Spędzimy tu chyba z pół dnia, narzekała Miłomruczka. Może w takim razie się rozdzielmy. Co ty na to? Zaproponował Złotołapek. Wtedy zakupy zrobimy szybciej. Daj mi 2 kartki. Po znalezieniu wszystkiego spotkajmy się przy drugiej kasie. Świetny pomysł! Ucieszyła się Miłomruczka i poszła szukać towarów ze swojej listy. Po kilkudziesięciu minutach obydwoje stali już przed kasą. W domu w trakcie rozpakowywania zakupów spotkało ich kilka niespodzianek. Miłomruczko, idę do garażu. Gdzie położyłaś śledzie? Zapytał Złotołapek. Złotołapku, a po co ci śledzie w garażu? Schowałam je do lodówki. Zdziwiła się Miłomruczka. No tak, uśmiechnął się Złotołapek. Napisałem na liście śledzie, ale to miały być śledzie do namiotu, bo podczas porządków zauważyłem, że 2 brakuje. No dobra, kupimy je innym razem, dodał. Po kilkunastu minutach Miłomruczka zagadnęła. Mój drogi, nie mogę znaleźć olejku migdałowego. Włożyłeś go może do szafki z przyprawami? Nie, zaniosłem do łazienki, odparł Złotołapek. Olejek do ciasta w łazience? Miłomruczka aż otworzyła oczy ze zdumienia.
Dobra, tym razem to ja się widać pomyliłem. Myślałem, że chodziło ci o olejek pielęgnacyjny do ciała. To nic, westchnęła Miłomruczka. Ten też nam się przyda. Następnego dnia Złotołapek zabrał się za pracę w ich pięknym ogrodzie, a Miłomruczka zajęła się przeróbkami krawieckimi, bo to zajęcie bardzo ją odprężało. Miłomruczko, czy kupiłaś wczoraj 4 płotki do naszych róż, które rosną za domem? Zapytał Złotołapek niepewnie, pamiętając o wczorajszych zakupowych pomyłkach. Obawiam się, mój drogi, że płotki, podobnie jak śledzie, leżą w lodówce, uśmiechnęła się Miłomruczka. Ja z kolei mam pytanie, czy znalazłeś wczoraj w sklepie 10-centymetrowy zamek do mojej spódnicy? Zastanawiałem się w sklepie, o co chodzi z tym dopiskiem 10 centymetrów i doszedłem do wniosku, że pewnie chciałaś nieduży zamek do spiżarni. Jest w garażu. Tym razem Złotołapek miał uśmiech od ucha do ucha. Złotołapku, dochodzę do wniosku, że chyba jednak lepiej jest robić mniejsze zakupy, a częściej, podsumowała Miłomruczka. No i dokładniej zapisywać na liście, o co chodzi. Miłomruczka nie mogła powstrzymać się od śmiechu. W przeciwnym razie niedługo będziemy mieli lodówkę pełną śledzi i płotek. Zgadzam się z tobą całkowicie, moja droga, odpowiedział Złotołapek, po czym poszedł do sklepu po płotki do róż, śledzie do namiotu, olejek migdałowy do ciasta, no i naturalnie po zamek do spódnicy dla Miłomruczki. Jedną z najważniejszych zasad w jakimkolwiek byciu z drugim człowiekiem jest nieustanne zadawanie sobie pytania, czy ja naprawdę słyszę to, co słyszę? Czy on, ona naprawdę mówi to, co mnie się wydaje, że ona mówi? Czy naprawdę to chodzi o to, o co mi się wydaje, że o to chodzi? Bo prawie zawsze nie chodzi o to, o co chodzi, tylko chodzi o coś innego.